Witam na kanale Ellarystycznie.
W dzisiejszym odcinku.
Genialny plan, Ela, brawo! I ja, ja się modlę, żeby się kurwa nie poparzyć, wiecie, trzysta stopni na to, do, bo jestem hardcorem! E, I, I co? I chujów sto. <laughs> Cześć, słuchajcie, y, mogę śmiało powiedzieć, że powstanie seria. Nie wiem, czy ona będzie pojawiała się na tyle regularnie, że raz w tygodniu, aczkolwiek postaram się tak zrobić, żeby pojawiała się jak najczęściej. I będziemy w tej serii robić oczywiście terraria. Będziemy, y, troszkę Wam pokażę moich trików, jeżeli chodzi o ozdoby, jeżeli chodzi o wyposażenie terrarii i pokażę Wam, co w sumie robię, bo większość z Was nawet nie wie, jakie cuda wyprawiam z terrariami i nie chodzi tutaj stricte o wystrój, ale to za sekundkę. Seria ta będzie bardzo na luzie. Słuchajcie, ja uwielbiam robić terraria, tak, już, tak jak już mówiłam wcześniej, dlatego ja też nie chcę być, wiecie, zbyt... Yy, nie chcę być nie sobą przy tym, yy, bo wiecie, no, mówiliście mi, no tutaj taka elokwentna była wiedzy i w ogóle, i, yy, a teraz rynsztok. Słuchajcie, to ma być zabawa. Pamiętajmy o tym, że my robiąc terraria mamy czasami nerwy yy, <laughs> po, ponad dziesięć w skali dziesięciu, a, a też, kurczę, to jest zabawa dla nas, tak? Więc to, że, że ja jestem taka ekspresyjna bardzo mocno, jestem po prostu sobą przy tym. Tak to wygląda, jak robię terraria, to, bo ja się tym bawię. Moje I Q spada do I Q trzylatka i po prostu ja zaczynam się bawić jak dziecko. I o to w tym chodzi, żebyśmy mieli też przy tym super zabawę i chcę Wam to pokazać, jak to wygląda u mnie. Czasem mi też coś nie wyjdzie, czasem jest tak, że rzucam czymś. Jest różnie, naprawdę, więc jak robicie terraria, to sami wiecie. E, dobra, już bez przedłużania, jeżeli jesteś y, dzieckiem, to idź do rodziców, y, zapytaj się, czy możesz to oglądać, a potem płacz i pytaj, dlaczego nie. A teraz słuchajcie, przejdźmy do sedna. Seria będzie się nazywała
Ja jestem dorosła i mogę to robić.
Myślę, że to będzie taka fajna celebracja pierwszego tego odcinka, który wyszedł. I dzisiaj mamy coś specjalnego. Mamy coś specjalnego ze względu na to, że dzisiaj robimy taki trochę full wypas. Chcę Wam pokazać przedsmak tego, co możemy zrobić w tym naszym terrarium, jak ono może wyglądać, jak możemy udoskonalić pewne elementy wystroju i ozdoby bardzo niskim kosztem, a żeby zrobiło po prostu efekt wow wow. Więc yy, tak, co dzisiaj będzie nam potrzebne? Zaczynamy od początku. Zaraz Wam po- dlaczego jeszcze Wam nie pokazałam terrarium? Bo ono, ja już je w pewnym stopniu zrobiłam ze względu na to, że to, co robię y, na terrariach, zajmuje zazwyczaj około sześciu godzin.
Tak pi razy drzwi, co nie? Odliczając projekt i tak dalej, to około sześciu godzin zajmuje mi wykonanie tego, co zrobiłam i zaraz Wam to pokażę. Na samym końcu filmu pokażę Wam pełen efekt, jak to może wyglądać u Was w domu. A teraz yy, tak, więc musicie chwileczkę zaczekać. Yy, teraz tak, co dzisiaj będziemy robili? Jak już pewnie zauważyliście, wystaje tutaj nam taki oto ziomeczek, więc będziemy korzystać z tego ziomeczka. Ziomeczek oczywiście jest z mojego sklepu. To jest czaszka grafit, nie jest zwykła biała, aczkolwiek zwykłą białą jak najbardziej. To jest tylko kwestia estetyki i waszego gustu, jaką czachę chcecie wykorzystać. I ona będzie udoskonalana, będzie troszeczkę robiona. Kolejna sprawa, oczywiście ja rękawiczki, no bo do podłoża. No bo do podłoża. Tapeciaczek będzie nam potrzebny jak najbardziej. Karteczka i ta karteczka jest potrzebna, żebym nie usyfiła sobie całego stołu, bo dzisiaj będę używała kleju na gorąco. I uwaga, dlaczego nie silikonu? Po pierwsze, klej na gorąco jest szybszy, po drugie, ten klej na gorąco, jak widać, jest czarny i powiem Wam tak, on się rozgrzewa do trzystu stopni. Jak już zastygnie, no wiadomo, że nie wkładam od razu zwierzaka do takiego terrarium, on musi zastygnąć, ale ten klej nie wytwarza y, szkodliwych y, oparów, substancji i tak dalej. Może być stosowany właśnie do terrariów. Y, ze względu na to, że on się rozpuszcza w Przy, przy temperaturze trzystu stopni, jest zupełnie bezpieczny przy matach grzewczych i et cetera. Więc jak najbardziej ja będę go wykorzystywała do robienia właśnie ozdób, ale może i nie tylko. Zobaczymy. Oczywiście standardowo podłoże. Będzie mi potrzebny jeszcze chrobotek. Mam tutaj dwa kolory akurat. Na sklepie mam więcej, ale ja dzisiaj chcę iść w takie naturalne vibe'y trochę. Takie... No, zobaczycie zresztą, nie będę Wam spoilerować, bo po co. No i oczywiście standardowo jakieś roślinki, ozdóbki, zobaczymy, bo ja to zazwyczaj wszystko robię w praniu. I planuję zrobić y, tło, ale nie tak standardowo, bo i uwaga, i teraz się zaczyna. Poczekajcie, ja sobie tą szybkę tutaj... A, i jeszcze silikon. Silikon sobie wzięłam tak na wszelki niewielki, bo prawdopodobnie tło, potocznie nazywając tłem, yy, będę właśnie kleiła na silikon. Yy, albo na klej. Jeszcze zobaczę, jeszcze to przemyślę. Yy, dlatego tak. Yy, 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 Boże, muszę się tego wreszcie oduczyć, jak tak swobodnie nagrywam. Słuchajcie, mamy szkiełko, może już niektórzy zauważyli, co się tutaj z tyłu dzieje, ale niewiele, niewiele osób y, wie, że ja szkła również robię na zamówienie. I w tych zamówieniach ja Wam wstawię też zdjęcia. Y, z racji tego, że jest jasno i odbija się świateło, to nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć, co ja tutaj zrobiłam.
O, grubo, co? Ja Wam wstawię zdjęcie, jak to wygląda. Ewentualnie musicie poczekać do końca filmu, wtedy będzie też wszystko, że tak powiem, pokazane. To jest rysunek na szkle tak zwany. I właśnie zamiast tego naszego tła standardowego, przyklejanego, ja robię na zamówienie właśnie takie wzory. Więc no, zwykle my mamy oświetlenie na naszych półkach, na naszych regałach z terrariami, jakieś ledy czy coś. I to wygląda po prostu fenomenalnie. I, <laughs> I muszę przyznać, że robi robotę. Nie trzeba mieć korkowego tła, nie trzeba mieć tła właśnie z y, kory palmowej. Można zrobić coś innego. Wiadomo, y, czas realizacji jest wtedy dłuższy, no bo ja to muszę zrobić. Tak jak mówiłam, ten wzór akurat dziergałam około, około sześciu godzin, pięć sześć godzin, więc no... Hmm, trochę to czasu mi zajmuje, ale no jeżeli miałeś kiedyś marzenie mieć, nie wiem, bitwę pod Grunwaldem na półce jeden do jeden, to da się to zrobić, wiesz, po częściach <laughs> z każdym terrarium. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Dobra, jesteśmy. Trochę Was przestawiłam. Niestety ucina mi łeb, ale nie mój łeb jest teraz najważniejszy, tylko najważniejsze są ozdoby i to, co się będzie działo tutaj, więc no niestety chyba chcecie lepiej widzieć to, co ja tutaj robię, niż mój łeb. Teraz tak. Zacznijmy sobie od takiego... Zacznijmy sobie od takiej właśnie pierwszej rzeczy, którą możemy sobie zrobić. Zaczniemy sobie od czaszki. Zaczniemy sobie od czaszki. Ja ją sobie położę tutaj, mam kawałek papieru po prostu kuchennego. I pomyślmy, jak ja bym chciała, na pewno tak, będziemy używać właśnie teraz tego kleju na gorąco, który podłączę. No, genialny plan, Ela, brawo! Tak, teraz on się będzie nam rozgrzewał. I ja mam cichą nadzieję, to jest trzysta stopni, że wyjdę z tego cało. Yy, dobra, lecimy. Pomyślmy, jaki my chcemy kolor chrobotka tutaj sobie zastosować. Ja bym uderzała chyba w jasno-zielonego, ale sobie zaraz przymierzę. No, zobaczcie, jaki on jest śliczny w ogóle, taki żywy, doda nam takiego trochę koloru, takiego, wiecie, życia do tego terrarium. I się zastanawiam właśnie, czy zrobić ten jasno-zielony, czy ten ciemnozielony, bo jeszcze mam natural, jeszcze mam fuksję i jeszcze, ale różowego nie chcę. I jeszcze mam biały, ale myślę, że ja bym chciała tutaj właśnie takiego trochę życia dodać. Więc no, albo sobie pomieszamy trochę. Kurczę. Zobaczymy. Na, na, na razie się zdecyduję na ten jasno-zielony.
A później, a później pomyślę, może dodam trochę tego ciemnozielonego, tym bardziej, że chcę zrobić jeszcze takie ala tło, to będzie taka pff, nawet nie półścianka. Yy, zobaczycie zresztą, co ja sobie tam wymyśliłam. I będziemy działać. Dobra, pierwsze co muszę zrobić, to na pewno sobie podzielić tego chrobotka, żeby to nie były takie wielkie płaty. Czy to się grzeje? Tak, grzeje. Żeby to nie były takie właśnie bardzo duże płaty, tylko chciałabym takie mniejsze, mniejsze kawałeczki, więc ja sobie działam, wy czekajcie, aż nagrzeje się klej, a ja to zrobię. Już jest ready to do, więc yy, <laughs> teraz tak. Myślę, że ja, ja się modlę, żeby się kurwa nie poparzyć, wiecie, trzysta stopni na to, <laughs> dobra, mniejsza. Yy, słuchajcie, bo, bo ja jestem zbyt chaotyczna w tym wszystkim, co robię i często się zdarza tak, że robię sobie naprawdę mega krzywdę. Wy tego nie widzicie, ale ja naprawdę potrafię sobie zrobić niezłe kuku. Myślę, że sobie tutaj w tych załamaniach zainstalujemy. Jeszcze czacha jest o tyle fajna, że ona ma tutaj dziurkę, więc myślę, że też będzie spoko jakoś to ozdobić. No zobaczymy, ja sobie będę pracowała, wy sobie patrzcie, jak to robię. To nie jest nic wybitnie, wiecie, to nie jest magia tajemna, więc myślę, że każdy z Was sobie po prostu z tym spokojnie da radę. No i co, standardowo zrobię, zrobię po prostu jeden z Wami, czyli przymierzamy sobie, czy on mi tutaj leży, czy nie leży, czy on mi tu wygląda, czy nie wygląda. Wygląda mi, więc sobie po prostu nakładam klej. Ja nakładam na chrobotek i dopiero przyklejam na czachę. Można robić odwrotnie, ale myślę, że po prostu jak nakładamy klej na chrobotek, lepiej to po prostu idzie sprawniej. Więc troszkę kleju, nie za dużo. Boże, to pachnie gorąco już. I przyklejamy. I przyklejamy. Zaraz będę uwalona calutka tym klejem na bank. Oczywiście, a jakże. Dobrze, że on schodzi. Albo i nie, nie schodzi. Kurwa. Zazwyczaj to robię po prostu w rękawiczkach, ale chcę pokazać Wam, jak to <laughs> robić bez rękawiczek. Bo jestem hardcorem! <laughs> O chuj. O Boże, dobra. Ja kleję dalej, wy oglądacie, a ty, widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest błąd. To jest błąd i proszę mi subskrybować. Dobra. Yy, skończyłam wstępnie. Zobaczę, później może jeszcze coś nie coś dorobię. No oczywiście, no kurwa, jakże musi być wszystko upierdolone w tym kleju teraz. Dobra, mniejsza. Zabawa z klejem skończona. Jak na razie yy, wyszło to w ten sposób. Ja miałam akurat taką wizję na to, żeby to zrobić. Wy możecie oczywiście mieć inną.
Jak najbardziej. Tutaj właśnie zrobiłam taką właśnie fajną wyściółeczkę. Zobaczymy, może w ogóle jeszcze z tyłu tutaj zrobię, ale jeszcze nie wiem, jak ja tą czaszkę w tym naszym terrarium ułożę, bo też nie chcę zasłaniać tego pięknego yy, tła, które zrobiłam, bo, no bo tutaj cały efekt ma być w tym tle. Dobra, yy, czaszkę mamy, odkładamy ją sobie na boczek, żeby ona się już nam yy, tutaj nie plątała, nie zniszczyła, żeby wszystko było w porządku z nią. Yy, teraz kolejna sprawa, bo czysto teoretycznie teraz moglibyśmy zacząć robić to tło, yy, które, o którym Wam mówiłam. I to jest drugi tip dla Was, no bo jeżeli my robimy tło z korka, to zazwyczaj jest tak, że my je po prostu docinamy, zosta- zostają nam jakieś, yy, poczekajcie sobie to schowam tylko, yy, zostają nam jakieś yy, skraweczki, jakieś takie pierdółeczki i szczerze mówiąc ja zbieram to. Zbieram wszystkie ścinki z korka na tło i robię później właśnie takie rzeczy. Yy, bo tak jak mówiłam już wcześniej, u mnie się nic a nic nie marnuje. I słuchajcie, mam tutaj yy, całą torbę, nawet się jakiś tutaj mech hiszpański znalazł. Yy, słuchajcie, mam tutaj calutką torbę takich właśnie nieużytków, takich ścineczków korkowych. I zaraz pokażę Wam, no są większe, są takie maluszki, takie naprawdę skraweczki, ścineczki. I zaraz Wam pokażę, co my z takich ścineczków, skraweczków możemy po prostu w tym naszym terrarium zrobić. Jak na razie to teraz tak. Bierzemy nasze terrarium. Ono jest oczywiście zdezynfekowane, umyte, et cetera, bla bla. No ale tak, Ela, pytanie, co Ty chcesz zrobić, skoro zrobiłaś już to tło takie, które ma być podświetlane na ledy i, i tak dalej, tak? No mianowicie ja lubię, bo często jest tak, że tutaj tył robimy, robimy przód, robimy dół, robimy ściankę, a zapominamy o górnej części naszego terrarium, tylko pamiętajcie o tym, że tam jest kratka wentylacyjna, której nie możemy zasłonić, bo będzie po prostu cyrkulacja powietrza zaburzona. I zostawiamy tak naprawdę nasze boczki, a z tego my możemy naprawdę zrobić cuda. I dzisiaj właśnie je zrobimy. Zrobimy cuda. Zrobimy cuda na tych boczkach i ja mam plan taki, żeby zrobić dosłownie kawalątek, tak żeby nie zasłonić tego rysunku. Zrobić dosłownie kawalątek tutaj z tyłu, żeby to się jakoś zaczęło, boczki tutaj w rogu, no i oczywiście górę, kawałek boku. No zobaczymy, zobaczymy jak mnie fantazja poniesie dzisiaj i czy, jak ja to będę kleić. Teraz się zastanawiam, czy na silikon, czy na ten klej. Może na ten klej, tylko po prostu będę czekała sekundkę czy dwie, żeby, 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 on jest też odporny na wilgotność i wszystko, yy, więc będę czekała po prostu sekundkę, żeby to trzysta stopni jednak, on się dymi, on się no, normalnie się hajczy. Yy, więc będę czekała po prostu sekundkę, aż Aż on trochę przestygnie i dopiero będę przyklejała, żeby nic się nie stało z naszym szkłem. Pierwsze co, no to wiadomo, wezmę sobie może taki większy koreczek. Tylko czy ja chcę go tu? Może ja go chcę tu? Czy ja go chcę tu? Chociaż on mi tutaj na tą górę pasi, co nie? Żeby zrobić. Tylko mówię, ja nie chcę tego zasłaniać zbyt mocno. Więc tak, chyba zrobię sobie tutaj na tą górę. Później oczywiście możecie sobie docinać i skrobać w tym korku, widelcem sobie grzebać, żeby było, było coś fajnego. I nie poprzestaniemy przy robieniu tego, tej ozdoby na ściankach, nie zostaniemy przy samym korku. Więc obserwujcie uważnie, co się będzie działo. Dobra. I właśnie w ten sposób, tym korkiem, a gówno widzicie, może z tej strony? Też gówno widzicie. Nic, musicie mi wierzyć na słowo i poczekać do końca filmu, <laughs> haha. No, no i, i, i co? I chujów sto. <laughs> Co chciałam powiedzieć? No i kleję dalej. <laughs> Dobra. Myślę, że starczy, bo ja też nie chcę przeginać, żeby nie odciągać uwagi tymi elementami od głównego naszego tutaj, naszej gwiazduni, czyli tego rysunku na szkle. Ale tutaj dodałam trochę takiego właśnie smaczka przez to. Jest wyklejone w ten sposób, tylko że to jeszcze nie jest koniec. Dlaczego? Dlatego, że uwaga, będziemy teraz doklejali do tego między pomiędzy te, te szczelinki, będziemy doklejali oczywiście nam chrobotka, który doda nam właśnie trochę tego elementu zielonego. Może tutaj wrzucę jeszcze jakieś właśnie roślinki sztuczne, żeby sobie spokojnie można było tutaj coś fajnego zielonego zainstalować. Więc ja sobie pracuję dalej. No i oczywiście wszystko robię tak samo po kolei. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało, bo zaczynam się obawiać, że ja tutaj już za bardzo kombinuję, bo mam do tego tendencję, do zbyt y, dużego kombinowania i boję się, że zaraz tutaj, <laughs> kurwa, zrobię z tego, wiecie, kodeks gigas, kurwa. <laughs> Drugie, przyjdzie szatan do mnie i powie, ty się rozjebała znowu. Ostatnio tak zrobił mnich, co nie? Pozdro dla kumatych. Póki ja tutaj kombinuję z tym chrobotkiem i dalej sobie wyklejam, to teraz wy napiszcie, yy, jakie zwierzątko chcielibyście, żeby tutaj zamieszkało. Jakie zwierzątko byście, dla, jakie, dla jakiego zwierzątka byście zaadaptowali to terrarium i jak byście je mieli po prostu u siebie. Co byście tam wsadzili? Dobra, już ostatnie moje podrygi z tym chrobotkiem, bo, bo, bo co za dużo, to niezdrowo.
Myślę, że starczy, bo też nie chcę tego zabudowywać tak, wiecie, w stu procentach. Niech to będzie po prostu y, taki element dekoracyjny. Y, a my i tak, i tak jeszcze prawdopodobnie będziemy dodawali korek, dodawali takie rzeczy, no bo to jest wyższe terrarium troszeczkę. To nie jest takie dla typowego naziemniaka. Dobra, jestem. Y, stół jest cały. Ja jestem cała, co <laughs> mogło się skończyć różnie. I jest całe nasze terrarium wywietrzałe, posprzątane, odpylone, odkurzone. Więc na ten moment to się prezentuje w ten sposób. Myślę, że całkiem fajnie tutaj ta zieleń zagrała z tym koreczkiem. Yy, I co? I działamy dalej. Yy, może nie będę robiła fontanny dzisiaj, no bo to już jest przegięcie pały. Nie zmieści się po prostu tutaj wszystko. Ale jakbyście chcieli się dowiedzieć, jak robić takie natryski, to jak najbardziej damy radę. Yy, Teraz myślę, że możemy sobie yy, wstawić podłoże. Więc ja sypię, no tutaj nie ma nic takiego nadzwyczaj dziwnego to, co robię. Zazwyczaj jest tak, że mieszam po prostu, mieszam zwykłe podłoże, ewentualnie specjalistyczne, zależy co ja potrzebuję dla danego zwierzaka. Ale tak standardowo po prostu robię podłoże klasyczne i chips kokosowy, więc tak też zrobię i dzisiaj. Nie będę dzisiaj zwilżała tego terrarium, ze względu na to, że to terrarium jak na razie nie ma lokatora i zobaczymy, bo mam pewien plan, ale nie chcę Wam zdradzać tego planu. Sypię troszeczkę w tym różku, gdzie mamy te ozdoby. Sypię tego podłoża, jak widać, troszkę więcej, robię taki właśnie nasyp. Tu robię zdecydowanie cieńszą warstwę. I teraz jestem już cała upierdolona i wszystko jest ujebane w podłożu, ale to jest taki standard, wszyscy to znamy. No i mamy oczywiście naszego chipsika. Chipsika też, tak tylko wiecie, symbolicznie, tak naprawdę, gdzie ucieka. O, i tu jest ten nasyp. I teraz tak, myślę, że zainstalujemy sobie taki korek, znalazłam. On jest taki dość króciutki, ale chciałabym go tutaj wpasować po boczku. I czy mi się uda go tu wpasować po boczku? Myślę, że tak. Tylko teraz tak, musimy jeszcze za-, zainstalować naszą czaszunię. Poczekajcie, właśnie. Najpierw wyjmiemy sobie koreczek. Ja już do tej czaszuni nic nie będę dokładała, na pewno, na sto procent. Ja bym chciała, żeby ona była tak bardziej z przodu, żeby to był taki element typowo ozdobny. Dlatego też zrobiłam troszeczkę ten nasyp z tamtej strony.
Oczywiście zwierzątko może sobie z niej korzystać, tak? Jak najbardziej. Może sobie wchodzić w oczodoły. <laughs> Może wchodzić w oczodoły! <laughs> Zaraz mi się przypomina, wiecie, Rick i Morty. Oczodół man. Yy, dobra, i myślę, czy tutaj ten koreczek jeszcze wsadzić? Tak, wsadzimy sobie tutaj ten koreczek, ale to będzie taki koreczek, o, po prostu stojący, sterczący. Yy, czy jeszcze tą czaszkę do tyłu? O, okej. Myślę, że jest ok. Myślę, że jest fajnie pełno. E, brakuje mi jeszcze tutaj jakiejś małej roślinki, bo o, myślę, że jest naprawdę spoko. Tylko właśnie brakuje mi tutaj gdzieś jeszcze jakiejś małej roślinki, ale sobie ją zrobimy, oczywiście, że tak. Musi być nasrane konkretnie. Dobra, e, ja teraz robię zdjęcia, e, więc żegnam się jak na razie z Wami, ale zostańcie do końca. Teraz chyba czas przyszedł na terraporn. Czy lubisz dotykać swoje terrarium? Lubisz lizać gładką taflę szkła? Czy lubisz kompulsywnie otwierać i zamykać gilotynkę? To w takim razie jesteś zdrowo popierdolony i powinieneś się leczyć. Aczkolwiek, no przyznajcie sami, że to terrarium wyszło przynajmniej w moim guście całkiem ciekawie. A jeżeli ty chcesz, żebym wykonała dla ciebie takie konkretne terrarium, to odezwij się do mnie. W, w, na stronie sklepu jest podany mail, w którym możesz napisać do mnie bezpośrednio, wysłać mi projekt i ja wtedy wycenię Ci cały, że tak powiem, ten zabieg, jak i ile to będzie kosztowało i tak dalej. Ceny nie są zatrważające ze względu na to, że ja to robię głównie z pasji i do samego rysunku, i do samej terrarystyki. A właśnie, czy wykonuję te rysunki na szkle na terrariach, które Wy mi przywozicie? Nie, niestety. Ze względu na to, że to szkło jest też przystosowane do tego yy, i to szkło znam, na ile ja mogę stosować docisk mojej maszyny i tak dalej, et cetera. Więc no niestety, tutaj jest jedyny minus, że po prostu ja się nie podejmę yy, pracy na szkle, którego nie znam. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy widzieliście już jakieś takie terraria z tym rysunkiem na szkle, jak podoba Wam się mój pomysł Wykorzystania właśnie naszego oświetlenia na półkach, jak Wam się podoba mój pomysł ze zrobieniem właśnie tych rysunków na szkle jako tło naszego terrarium i czy w ogóle wizualnie Wam się to podoba, bo też jestem ciekawa tego. Wiecie, niektórzy u, często jest tak, że nie zamawiają u mnie tych rysunków na szkle, bo uważają, że to jest bardzo drogie. Yy, Z drugiej strony najpierw się zapytajcie, a dopiero później, <laughs> później oceniajcie, czy jest to drogo, czy nie drogo. Mówię, akurat ten rysunek bez projektu robiłam około sześciu godzin, ale to jest takie przyjemne sześć godzin. Wiecie, jeszcze musiałam wstać, bo niestety mam problem z plecami, więc muszę co jakiś czas po prostu wstać, trochę się wyprostować, bo inaczej no, długo, długo nie porobię tych terrarii. I przede wszystkim tak, napiszcie koniecznie, jakie zwierzę byście chcieli tutaj sobie um, zainstalować, jakie zwierzę chcielibyście, żeby tutaj zamieszkało, co byście zmienili yy, i przede wszystkim napiszcie, yy, jaka cena byłaby dla Was satysfakcjonująca za takie gotowe terrarium. Jestem ciekawa, czy, czy, czy powiecie drożej niż myślę, czy taniej niż myślę. Jestem bardzo ciekawa tego, jak Wam się w ogóle podoba. I przede wszystkim bardzo dziękuję za uwagę. Cieszę się, że poprzedni film się Wam spodobał. Mam nadzieję, że ta seria przetrwa. Mam nadzieję, że moje pomysły szybko się nie wykończą, bo dzisiaj pokazałam takie, myślę, rzeczy, które no rzadko się pokazuje, no bo wiadomo. I mam nadzieję, że moje sposoby przypadły Wam do gustu, że moja estetyka Wam się podoba i że wykorzystacie któryś z moich pomysłów, które tutaj zaprezentowałam. Także trzymajcie się cieplutko i jeszcze raz zapraszam na moją stronę sklepu terraella kropka p l i zapraszam do subskrypcji tego kanału. Dzięki Ci wielkie i do zobaczenia wkrótce. A potem mówię, eee, taka dupa, kurwa, głupia, nic nie potrafi, ja pierdolę.